Witam serdecznie, tutaj Tomek Kwieciński z Klubów Futuro. Chciałbym Ci w tym nagraniu powiedzieć o tym, jak zmieniliśmy nieco formułę Klubów Futuro i jak teraz te kluby będą wyglądać. Po to to zrobiliśmy, żeby można było jak najefektywniej wykorzystać te wszystkie umiejętności, tą całą wiedzę w życiu codziennym i żebyście jak najwięcej też rzeczy do swojego życia mogli zaaplikować. Na początku pierwsze pół godziny poświęcamy networkingowi, czyli temu, żebyście się mogli zapoznać ze sobą, powymieniać informacjami na temat tego, co robicie, poznajdywać być może ludzi, którzy będą chcieli w jakiś sposób z Waszych usług skorzystać, czy poznajdywać ludzi, których usług Wy potrzebujecie. Przez te pół godziny my damy Wam specjalne jakieś zadania, specjalne pomysły na to, w jaki sposób możecie się poznać i ze sobą się powymieniać kontaktami. Następnie 5,5 godziny będzie prowadzone przez jednego z profesjonalnych trenerów. Wymogiem w naszej organizacji jest to, żeby to doświadczenie było zbierane przynajmniej przez kilka lat. I tam jest oczywiście teoria na dany temat, który jest w danym miesiącu przeprowadzany i praktyka, która ma też tą teorię pomóc wcielić w życie. Na samym końcu dostajecie jedno, dwa zadania domowe, które możecie wykonać po to, żeby dalej ten temat po szkoleniu ćwiczyć. Natomiast kilka dni po szkoleniu jest webinar bezpłatny dla uczestników szkolenia, na którym to trener będzie odpowiadał na wszelkie Wasze pytania, wszelkie Wasze wątpliwości, wszelkie zagadnienia, które chcecie poznać związane właśnie z tematem, który był na danym klubie omawiany. Także zapraszam Was serdecznie. Mamy nadzieję, że ta ulepszona forma Wam się spodoba i że będzie skuteczna dla Waszego rozwoju. Dzięki, pozdrawiam.